You better turn up.
Przyczyn nie szukam, tylko wzbijam się na wyżyny. Kombinują wokół, są ucisków z moich kroków.
Dzień dobry, witam w nowym vlogu. Musiałam przywitać Wam z y, Tymkiem, bo y, codziennie na Instagramie pomyślałam, że będę Wam y, wrzucać y, moją ulubioną piosenkę. Co prawda na razie jest hashtag Tymek of the day, y, ale planuję też inne piosenki wrzucać, więc nie martwcie się. Y, dzisiaj jest to Tymek, y, a my mamy niedzielę. Skończyłam już y, nagrywać film na Fit Couple. Dlaczego jest tak ciemno? Halo, przepraszam, dzień dobry. Skończyłam już nagrywać właśnie film na Fit Couple i zaraz jedziemy na siłkę. Nagrywać oczywiście, nie ćwiczyć. Ćwiczyłam wczoraj, w ogóle wczoraj robiłam live'a i tak dobrze mi się z wami gadało. Więc bardzo dziękuję każdemu, kto był na sobotnim live'ie o dwudziestej drugiej trzydzieści? Chyba jakoś tak, bo dosyć późno byłam na tej siłowni, ale wtedy mi się po prostu najlepiej trenuje. Więc y, o tej godzinie byłam. Przyniosłam sobie moje kwiatuszki, których kolor mi się nie podoba, ale trudno, poczekam aż zdechną i kupię nowe. I jutro wrzucam film z Seszeli. Tak bardzo nie mogę się już doczekać, aż go wrzucę. W ogóle wiecie, ile ja już razy go obejrzałam od momentu, aż go zmontowałam. Zbyt wiele. Jeszcze nie jest ten film sto procent gotowy, bo tak jak właśnie wam mówiłam, muszę popracować nad kolorami. Alan mówi, że to zrobi, ale no minął jeden dzień i jeszcze nic. Jak tego nie zrobi, to zrobię to sama. Bez łaski!
Vlogiem.
Mhm. No, tak samo jak wy, wyniosiłeś yy, walizki. Ile my...
Ważne, że wyniosłem.
Czy my jesteśmy już trzy tygodnie na chacie?
Dwa.
Hmm?
Równe dwa.
Dwa tygodnie. To i tak!
Nie narzekaj, wyniosłem.
No, więc jak widzicie dzisiaj pracowicie hmm, nagramy ten film, więc tak nie do końca, ale chciałam zacząć, wiecie, taką, taką rozmowę, że och, dzisiaj tak pracowicie, a patrzcie, co słychać u moich psów. No nie, Pluszkek. Pluszkek, czemu już nie, by, nie chcesz być cute pieskiem? Pokaż mi tu mordeczkę. Mordziaszkę małą. Co się dzieje? Ło! Wyciąganko poranne. Popołudniowe bardziej. Wiesz, Plushi? Jak ci się Pluszkek żyje? Śpiąco jest. No, że śpi sobie śpi. Płakaliście też, że nie ma misia, ale jak widzicie, misiu całe życie pod kanapą, więc ciężko. Ojejciu, i tutaj też się wyciągamy. Misiu, ale pokaż pyszczek. Miś. Ej, pokaż pyszczka. Cześć! <laughs> No, misiu całe życie siedzi pod kanapą, więc ciężko mi się go nagrywa. No ale widzicie, miśka żyje. No, kto żyje? Kto żyje? Ti, ti, ti. Ti, ti, ti.
Trp. Ale ty teraz cute jesteś. Masz taki cute pyszczek, wiesz o tym? Misiolinko. Ty jesteś cute piesiem. Ojej, a kto to idzie? Tu chcesz zrobić pum? Pokaż pyszczusia. Misiu. Przecież to arcydzieło, a nie pies. Masować mam cię. No ok. No ok. Byliśmy na siłce i ponagrywałam i rzeczy na Instagrama, i rzeczy na YouTube'a, więc wracają filmy na fit couple. Mieliśmy dwa tygodnie przerwy, yy, więc wracamy. W sumie ja wracam, bo Alan to nigdy chyba nie wróci. Yy, I co? No to właśnie dzisiaj nagrałam ten film, który się pojawi. Yy, nagraliśmy teraz na siłowni to, co trzeba było. Wracamy na chatę. Zobaczcie, jak się poświęcam dla was. Yy, idę w drugą stronę. No nie rób mi cienia. No, więc mamy to zrobione, to co chcieliśmy zrobić dzisiaj. Czy w sumie jeszcze coś mamy do zrobienia? Chyba nie. Chyba jest gić.
Jeszcze racuchy.
Aha, myślałam, że zaraz mi powiesz zjeść buble wafle, ale on mnie po prostu tak dręczy z tymi buble wafle, że nie mogę.
No już się nie odzywam.
Jak nie? Dzisiaj z dziesięć razy już do mnie mówiłeś, że chcesz.
Nic nas nie widać, więc nie masz dowodu.
Będę kończyć, bo światło jest tak tragiczne, że później jak będę to montować, to będę sobie pluła w brodę, że w ogóle to nagrywałam.
Tragiczne warunki.
Więc yy, do lepszego światła. Cześć, dzień dobry, witam Was. Nie, nie witam Was w nowym vlogu. Ja już nie wiem, kiedy ja nagrywam, a kiedy ja nie nagrywam, bo wydaje mi się, że ja całe życie nagrywam, a później myślę, ja nic nie nagrywam. Masło maślane. E, sukienka Forever dwadzieścia jeden, naszyjniki H and M, e, makijaż i e, fryzura nagrana, więc e, pomyślałam, że właśnie jednak nagram, mam ten taki mój makijaż letni, co robię, kiedy chcę e, wyglądać dobrze latem, ale chcę mieć pewność, że ten makijaż się utrzyma, więc to jest to, co e, zrobiłam i od razu pokazałam Wam właśnie, jak robię te włosy. Kiedy ten film się pojawi? Nie wiem, e, bo ogólnie mam zapisane, rozpisane wszystkie filmy, ale ostatnio to po prostu e, ja sama sobie psuję wszystko, więc nie wiem, kiedy to się pojawi, ale kiedyś będzie. Nagrałam też czyszczenie znowu toaletki, ale przychodzę tutaj do Was, aby podziękować Wam trylionowy raz, bo już milion razy dziękowałam, za odbiór tego filmu o Seszelach, to znaczy tego travel vloga z Seszeli, bo to jest chyba, w ogóle wydaje mi się, że to jest rekord komentarzy, jakie zostawiliście mi pod filmem w tak krótkim czasie, bo nawet nie minęły dwadzieścia cztery godziny i ja miałam już tysiąc komentarzy. Tysiąc!
To jest masa. Staram się wszystko serduszkować, jak tylko mam chwilę, to od razu lecę, bo niestety skomentować wszystkiego nie jestem po prostu w stanie, za dużo rzeczy robię i nie chcę też, wiecie, nie nagrać filmu, bo cały czas bym musiała pisać dziękuję, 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 więc tyle razy już dziękowałam, ile mogłam. Staram się zostawiać serduszka, więc bardzo Wam dziękuję, bo nawet nie sądzicie, nie wiecie, ile to nam, dla mnie znaczy, że aż tak bardzo, aż tak fajnie przyjęliście ten film. No bo ja siedziałam łącznie nad nim z dwanaście godzin, no oczywiście nie liczę czasu, kiedy, ile nam zajęło nagrywanie tego. I jak zobaczyłam te komentarze, to po prostu chce mi się więcej tworzyć takich filmów i na pewno coś takiego będzie, bo już z Alanem coś tutaj kombinujemy, więc oboje w sumie chcielibyśmy Wam podziękować za odbiór tego filmu, więc jeszcze raz w tym filmie, po raz też nie wiadomo który, bardzo, bardzo dziękuję. Przy takim odbiorze naprawdę aż chce się działać, chce się podwyższać jakość swoich filmów i kombinować nowe rzeczy, bo uwielbiam po prostu waszą reakcję. Wydaje mi się, że większy fan miałam czytając wasze komentarze i patrząc na ten odbiór, niż oglądając ten film, więc bardzo wam dziękuję jeszcze raz. Dzięki. No, my mamy godzinę szesnastą dwadzieścia, ja skończyłam właśnie dopiero teraz y, nagrywać, bo wcześniej siedziałam i właśnie montowałam film na Fit Couple y, z pierwszym razem na siłowni, czyli wszystko, co powinniście wiedzieć, zanim pójdziecie na tą siłownię. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy iść na siłkę, czy nie, to może ten film wam pomoże y, i będę się zbierać. Ale nie wiem, co będziemy robić. Nie wiem. Hejka, zbieramy się do wyjścia, ale muszę e, poprawić makijaż i w ogóle lubicie moje story time, e, więc słuchajcie, story time z teraz. Wrzuciłam dzisiaj na... W ogóle ja czuję, że to jest przez jedną z was, ale już wam mówię, o co chodzi. Wrzuciłam dzisiaj na Instastory, potrzebuję pudru. Wrzuciłam dzisiaj na Instastory um, filmik, gdzie tam śpiewam i napisałam, że y, coś tam, że z jednej, jak kiedy z jednej strony mi się muzyka podoba, ale z drugiej jestem zażenowana, czy że jest żenująca. I chodziło tutaj o piosenkę Senti Ile. To jest y, ziomek, którego ostatnio odkryłam i słucham jego muzyki teraz razem z Tymkiem, raz Tymek, raz on, bo też e, ma jedną piosenkę z Tymkiem, więc e, w ten sposób go znalazłam. I e, chodziło mi po, że to żenujące pod tym kątem, że ja już jestem za stara chyba na takie teksty. I on, słuchajcie, do mnie napisał, ja go w żaden sposób nie oznaczyłam. Więc e, ja mam tu pytanie, kto mnie podkablował? I napisał coś tu, że nie wiem, jak na to <laughs> zareagować, ale pozdrawiam. Ale pozdrawia. Ja myślę, o ja. No. Więc napisałam mu, że w żaden sposób nie jest to obrażanie jego, tylko bardziej siebie, że ja już jestem po prostu na takie rzeczy za stara, ale że sama muzyka mega mi się podoba, bo tak jest. Zresztą słucham tej piosenki Ile i jeszcze The End z Tymkiem.
I jeszcze zgubiłem wódę. Widzicie, mi jest w ogóle ciężko powiedzieć, to zgubiłem wódę, bo ja się czuję zażenowana, bo po prostu nie mam już piętnastu lat. Czy nawet tam dwudziestu. E, i, I to mi się, one mi się, po prostu one y, bardzo fajnie wchodzą w ucho i cały czas chcę się, ja w ogóle wiesz, ja się drę. Nie. Chciałam się wydrzeć, jak ja to śpiewam, ale <laughs> nie. I no i ktoś, i ja się pytam, która mnie pod, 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 podkablowała, ale w ogóle Alan y, oczywiście zrobił research i w ogóle wydaje mi się, że chyba, nie wiem, czy to jest jego dziewczyna, czy kto, ale jedna laska z Instagrama, o której ostatnio słyszałam, nie obserwuję jej, ale okej. No, więc takie tam, słuchajcie, żenujące rzeczy mnie spotykają. Nie, w żaden nie chciałam w sposób go obrazić, czy coś, nie? Więc jakby obraziłam siebie, że jestem za stara już. I tak jestem młodsza od Alana, który ma pojutrze urodziny. No ale wiecie, pierwszy raz. Ja, wiecie, zobaczcie, nawet go nie oznaczyłam i do mnie napisał, a Tymka tyle razy oznaczam, tyle razy o nim mówię i jeszcze do mnie nie napisał, no. Widzicie? Widzicie, jak to jest? Muszę te usta zmyć, bo to jest tragedia. Gdzie ja mam tu? Tak, dobra. No więc yy, hejka, tak w ogóle dzisiaj jest środa, nagrałam filmy i teraz yy, z Alanem wychodzimy, tylko muszę poprawić usta, bo miałam czerwoną pomadkę, a jadłam yy, i nie chciałam, żeby mi się ta czerwona pomadka wszędzie przetransportowała. Więc musiałam sobie ją zmyć. Ale muszę przyznać, że byłam zaskoczona, to fakt. Więc co, użyję chyba sobie tylko błyszczyka. Tylko muszę poprawić sobie ten podkład. Dzisiaj mam na twarzy Benefit Hello Happy w numerze dwa. Gdyby ktoś był zainteresowany. Czy tylko ja zawsze muszę mieć takie wpadki w życiu? Ech. Tragedia. Um, Golden Rose w numerku zero dwa Pinky Nude. Chyba jeszcze włosy powinnam poprawić, co? Albo po prostu sobie to rozpuszczę, bo y, mam tylko jedną sówkę. I zobaczcie, jest kitałka. Więc możliwe, że sobie zostawię kitkę. Bo ten kok tam z tyłu się ze mnie na live śmiał się, że mam coś odstające, więc niech będzie kiteczka. Dobra, i spadamy. Trochę mi się tutaj pozakręcało. Dobra, słuchajcie, byliśmy w galerii. Dalej jesteśmy, jak widać. Ale Alan przekonał mnie do tego, żeby wyjść z tej galerii i iść obejrzeć horror. My na co dzień nie oglądamy w ogóle filmów ani seriali na chacie, bo po prostu nie mamy kiedy. E, ale dzisiaj powiedział do mnie, że wyjdźmy e, wcześniej z galerii. W sumie byliśmy tylko w kilku sklepach i poszłam odebrać też e, bransoletkę mojej mamy z Yesa.
No i przekonał mnie, aha, i kupiłam jeszcze Alanowi tak plecak na urodziny, to co wam mówiłam.
A plecak.
Yy, mówiłam wam też, że Alan co chwilę zmienia zdanie, chciał ten zegarek Xiaomi Mi Band cztery, jednak skończyło się na plecaku. E, ja kupiłam sobie bluzkę, ale to pewnie zobaczycie tam w haulu. E, I będziemy oglądać horror, który nazywa się As.
As. My.
Że us?
Tak.
Aha, że as, że my. E, jak się posikam ze strachu, to wam dam znać. Ale idziemy jeszcze do Carrefoura, słuchajcie, kupić sobie popcorn. Nigdy nie robię takich rzeczy, ale musiałam, e, powiedziałam Alanowi, że jak dostanę Monstera, to z nim obejrzę, więc zgodził się na Monstera i Alana warunkiem był popcorn, więc będziemy mieć Monstera, popcorn, horror, wolny dzień, bo dzisiaj nie idziemy też na siłownię.
Jeszcze kolę chipsy. O, może nachosy z sosem.
Nie, ja wolę popcorn.
Dobra, więcej popcornu.
Znaczy, możesz sobie wziąć.
Nie, więcej popcornu.
Ale patrzcie, ile teraz będzie się działo. Wow, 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 oglądamy horror. Mamy popcorn, film włączony i będziemy oglądać. Pluszak chyba nie chce z nami oglądać horroru. I sam wygląda jak z horroru. Hejka, mamy dzisiaj piątek. E, zaraz siadam do nagrywania i w ogóle słuchajcie, już jest już tak późno, że właśnie, o, właśnie Alan wraca. Mamy solenizanta. Witaj.
Witaj.
Stole, stole.
Niechaj żyje nam, Alanek.
Właśnie włączyłam e, na vloga. I e, będę nagrywać film z nowościami na niedzielę, więc zaraz tam obczaję jeszcze coś takiego nowego, chociaż już dzisiaj robiłam research, więc siądę, nagram i co będziemy robić dzisiaj?
Nie wiem, poczekaj, muszę bąbelki przywitać. Cześć, bąbelki!
Dobra, przywitaj bąbelki.
Jej, kurwa.
E, i, I co miałam mówić? A, w ogóle to napisałam temu Senti, temu Senti, napisałam Sen, Sentiemu, e, wtedy odpisałam mu i tam napisał, że haha, luz. I w ogóle słuchajcie, wrzuciłam znowu e, jedną jego piosenkę na Fitdoncie, nie oznaczyłam go i on znowu do mnie napisał, więc e, proszę osobę, która kabluje na mnie, aby się przedstawiła w tym vlogu, znaczy w komentarzach, bo to jest niemożliwe, żeby on śledził wszystko. Jak? I on w ogóle mnie nie obserwuje.
Ktoś kabluje.
Co?
Ktoś kabluje.
Ktoś kabluje, ewidentnie.
A dzisiaj robimy, ja klatę robię, a ty?
Aha, klata. Ja dzisiaj robię dupę.
O, no spoko, bo nie mam chyba więcej planów.
Nasze ulubione partie.
Bo nie mam więcej planów.
<laughs> Dobra, to robię usta i będę nagrywać. Nie denerwuj piesła. Pluszka, jak chcesz się pokazać, jaki jesteś piękny? Chodź, Plushi. Plushi, tutaj się nagrywa. Pokaż, jaki jesteś piękny, mądry.
Też chcesz atencji?
Cute.
Buziaczki chcesz z braciszkiem? Jak słodko, gej!
Kaj.
Mm.
Co ma takie faforki?
Mm. Powinniśmy nagrać film. Całujemy nasze psy przez dziesięć minut straight.
Kto by szybciej wymiękł? Już jakby nas to rozszarpał już.
On już mnie chce rozszarpać.
Misiek by dalej się trzymał, by się wyrywał.
Dobrze. Dajesz. Nagrywamy. Ja nagrywam.
Ok.
Czy chcesz się wypowiedzieć na temat nowości kosmetycznych?
Nie.
Ej, ale to nie byłoby ciekawe? Co ty sądzisz? Co facet sądzi o nowościach kosmetycznych?
Możemy spróbować.
Chcesz nagrać ze mną?
Teraz?
Jesteś ogolony tu i tu. Możemy nagrać.
No, możemy.
Hehe. Tak?
No.
No dobra.
No dobra.
No to jedziesz.
No to jedziesz.
Hehe, śmiesznie. Patrz, tak się wymyśla genialne pomysły na filmy. Patrzcie na to. Misiu, mam ciasteczko.
Misiu.
Siad. Misiek, siad. Gdzie jest? Szukaj. Tu jest? Czy w tej? Gdzie jest? Wybieraj. <laughs> Tu jest? Brawo! Teraz spróbujemy z pluszaczkiem. Pluszak, pluszakowi gorzej idzie. Ale może pójdzie. Pluszak, tu jest ciasteczko. Szukaj, gdzie jest? Plusi. No gdzie jest? Dobra, misiu.
Misiu.
Pluszak. Nie? Misiu, gdzie jest ciasteczko? Szukaj. No gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie jest ciasteczko?
Ostatnia szansa.
Łapką, dawaj, łapką. Gdzie jest? Przy tej ręce obstajesz.
<laughs> Pluszak liże byle co.
Masz. Plusi, siad. Poproś. Siad. Dobra, spróbujemy z misiem ostatni raz, bo on wcześniej... Yy, Pluszak, co ty tak jesz? Misiu wcześniej łapką mi poka pokazywał. Gdzie jest? No, pokaż, gdzie jest? Gdzie jest ciasteczko? Nie ma. Jeszcze raz, gdzie jest ciasteczko?
<laughs> No, mózg rozwalony.
<laughs> Misiu, gdzie jest? Szukaj. Brawo, jaki grzeczny.
Mm.
Plusi, chcesz spróbować, czy dla ciebie to jest głupia zabawa? Gdzie jest ciasteczko?
No, najzdolniejszy.
<laughs> Koniec grubasy. Dobrze, słuchajcie, zabrałam Alana w jego dzień urodzin, po prostu w rodzinę, do klubu.
Na trening.
Ha, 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 fitness. <laughs> Taka zabawna. No i właśnie wychodzimy z tego treningu i jak chcecie, to jak oglądacie tego vloga, wbijajcie na mojego Instagrama FitDoncia, bo w sobotę właśnie rano e, wrzucę wam, co dzisiaj robiłam, bardzo fajny trening pośladeczków. Jeżeli macie niedobór, to e, może to akurat wam się spodoba, bo powiem wam, że bardzo mi się podobał ten trening, więc e, polecam. Dobra, to będziemy kończyć. Jak widzicie, już wyszliśmy, to jest masa ludzi zawsze. E, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. E, może chciałbyś od razu podziękować za życzenia, bo ci dziewczyny zapchały skrzynkę.
Dziękuję za życzenie.
Really?
Ślicznie, ślicznie.
No weź.
Ślicznie dziękuję za życzenia. Dziełuszki.
No, więc y, Alan, dziękuję za życzenia i pewnie za te, które się pojawią w tym, pod tym filmem też, nie?
Oczywiście.
Oczywiście, no, dobra. No to my spadamy na chatę. Do zobaczenia. Dzięki. Widzimy się jutro. Pa!